Hej, witam was serdecznie, z tej strony Rico. Dzisiaj gramy sobie w Slender Hospice. Kolejną, kolejny dodatek Slendera. Tym razem mamy zebrać dwanaście aż kartek, ale mamy lepiej, mamy takie flary, które możemy położyć, że patrzcie, położę sobie flarę. O, i teraz będę wiedział, że tutaj już byłem. I sobie sprawdźmy tutaj. Dobra, niestety tych flar mamy teraz tylko siedem, tak to mamy osiem od początku. I trzeba używać z rozwagą. Teraz słychać, że w ogóle gramy jakąś dziewczyną. Dobra, tyle kartek. Znaczy to jest w ogóle dziwnie, bo to za jedną, za jedną kartkę mamy tak jakbyśmy dwie zebrali. No zaraz zobaczycie, jak jakąś znajdę. O, jest pierwsza. No i mam dwanaście na szesnaście. Dobra. Co to jest? You mad bro? O, P W D P dupił, ale super. Co? O nie, wyczułam tu kartkę. No i miałem rację. Dyr. Tutaj są chyba z... O kurwa. Tam były zdjęcia tego. Mm, youtuberów, którzy nagrywają właśnie Slendera i tak. Dobra, jebnijmy tu, że byliśmy. Dobra, tam byliśmy. Tu jest w ogóle początek. Też walne. Dobra, tu coś jest. A ja tu byłem. Oho, następna kartka. Kolejny sweet focie. Dobra. I znowu ta muza. Boże. Czemu nie mogli coś innego?
Jakiegoś dubstepu czy coś. O. Dobra. Tu sobie walnę, że byłem. Raczej sobie, nie se, ale mniejsza. W ogóle coś tak tutaj mało ten Slender straszy. Na razie mi tylko raz wyskoczył. No dobra, nic nie mówię, bo zaraz się pewnie zacznie. O nie, znowu łazienki. Nie lubię łazienek w tej grze. O, mamy karteczkę. O kurwa. Okej. <laughs> Mówiłem, nie lubię łazienek. Mówiłem, mówiłem. Dobra, dziesięć na sześć. Mogło być lepiej, ale dobra. No cóż, dzięki za obejrzenie odcinka. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się. Cześć.